Startujesz też w imprezach w Polsce, cross country, Mistrzostwa Polski. Co sądzisz o poziomie na, na przykład Mistrzostw Polski strefy zachodniej? Startowałem, bo, nie, bo w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym roku nie startowałem w imprezach w Polsce, wobec tego nie mogę powiedzieć, że startuję w czasie teraźniejszym. Poziom imprez się podnosi, widzę to na filmach, które regularnie oglądam z polskich zawodów, widzę to w relacjach zawodników, widzę to w relacjach i protokołach zawodów od organizatorów, ale przede wszystkim widzę to również po wynikach polskich zawodników w międzynarodowych imprezach. Cały czas poziom rośnie i z tego się też bardzo cieszę. Nawet zdarzyła się rzecz, której się nie spodziewałem, mianowicie jeden z zawodników w Polsce w tym roku zdobył w motocrossie komplet punktów, to znaczy czy w quadcrossie zdobył komplet punktów, czyli wygrał wszystkie biegi i wszystkie zawody. To rzecz niebywała zupełnie, świadcząca o tym, że są zawodnicy na poziomie no, nawet już europejskim, bardzo wysokim. Z czego się tym bardziej cieszę, bo jak dziś pamiętam pierwsze zawody w Obornikach Wielkopolskich na początku, po dwutysięcznym roku, chyba to był dwa tysiące pierwszy czy drugi rok, kiedy dopiero rodził się polski motocross i po raz pierwszy odbyły się zawody na torze motocrossowym tylko dla kładów specjalnie zorganizowane. To była wielka przyjemność, też takie poczucie pionierstwa. Teraz w Polsce motocross jest już bardzo rozpowszechniony, jest wielu organizatorów na wielu torach, poziom jest wysoki i z tego się cieszę.